Pokażę Wam, o co chodzi w grze Ice Cool. Jest to gra, w której będziemy sobie pstrykać naszego pingwinka po szkole, tak, po to, żeby śmignąć tutaj przez te trzy przejścia. W tym wypadku żółty musi zdobyć te trzy rybki, a zielony jest łapaczem i będzie go sobie gonił, tak? Ten startuje z klasy, ten startuje w kuchni. Gra będzie się toczyła przez rundy, tyle ile jest graczy, tak? Ale możemy sobie oczywiście dłużej grać, nie ma problemu. I teraz w naszym ruchu będziemy sobie pstrykać, tak? Pstrykać sobie pingwinkiem, ten będzie pstrykał też, tak? I będą się gonić. Jeśli przelecimy tym pingwinkiem przez to przejście, będziemy zgarniać sobie rybkę naszą, osłaniamy, będziemy dostawać sobie kartę rybki, tutaj mamy wartości i będziemy sobie lecieć. Jeśli zielony dotknie żółtego, zielony bierze jego legitymację, tak? I za to będzie dostawał na koniec gry rybki. Runda się kończy, jeśli któryś z graczy przeleci przez wszystkie rybki, bądź jeśli łapacz wyłapie wszystkich tutaj, wszystkie pingwinki, tak? Dodatkowy ruch mamy w ten sposób, że jeśli zagramy dwie jedynki, tak, jedynki tutaj mają na dole dodatkowy ruch, wtedy będziemy mogli sobie jeszcze raz lecieć. Tu mamy taką czerwoną linię. Chodzi o to, że jeśli będziemy w ten sposób, możemy się wysunąć do czerwonej linii, tak żeby sobie tutaj tą rękę wcisnąć i sobie przelecieć. I tak wyglądała praktycznie cała gra.